Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony RoKi, to jest kolejny odcinek z Plague Inc. Evolved, z Perfect Score oczywiście. No i przechodzimy sobie do tego, przed czym mnie ostrzegaliście, czyli do grzyba, który jest naprawdę plagą dosyć zaawansowaną i no jeżeli ktoś nie ma szczęścia ani nerwów, to niech się lepiej tego nie podejmuje, no chyba że chce 4 gwiazdki, bo na 5 naprawdę trzeba się namęczyć, napocić i stracić parę godzin, no może by nie, no ale ja musiałem stracić, żeby jednak wymyślić sobie taktykę i tak dalej. No ale to już nie wasz w sumie, nie wasz problem, tak? No dobra, przechodzimy sobie do głównej gry. Jeszcze wam chciałem powiedzieć to, że ostatnio wbił update do Plague Inca i w ogóle dodali pewien ten event. Wątpię, że mi się go uda pokazać na odcinku, ale event polega na tym, że są te, że igrzyska zamiast w Londynie są teraz w Rio, chociaż w Londynie pewnie też są. No ale ogólnie, że dodali jakby igrzyska w Rio jako event i pewnie tam też jak się, nie wiem, wyśle coś do Brazylii, to się będzie miał jakąś bonus za zaraźliwości. Nie wiem dokładnie, jak to działa, no ale wiem, że dostałem taki kilka razy komunikat, że igrzyska w Rio rozpoczęte i inne takie. Taka ciekawostka. Dobra. Więc tak, w tym odcinku grzyb. No i spoko, zaczynamy. Oczywiście wrzucam wam pewnie wygranego tylko rana, bo no to będzie długa, długa podróż. Może zająć pewnie z 50 albo nawet z ponad 100 podejść, więc no radzę wam, się wrzucałem tylko tego, bo wiadomo, no. Nie wiadomo, tracił czasu oczywiście, bo taki odcinek by trwał pewnie ze 4 godziny, <laughs> ale okej. Dobra, oczywiście geny. Premia ITP, żeby jak najszybciej, jak najlepszy start mieć właściwie. Darwinista, żeby jak najwięcej mutacji mieć, bo mutacje naprawdę się przydają, szczególnie jak, nie wiem, martwica, albo coś kosztuje po 60 punktów albo 50, więc zawsze się lekki buścik do mutacji przydaje. Supresja i tutaj wam od razu mówię, że bierzcie supresję, a nie teracyt jak zwykle, bo teracyt jest o tyle spoko, że zwiększa nam zaraźliwość na lądzie, ale supresję musicie mieć po prostu, bo na tym scenariuszu nie ma tak łatwo, że sobie przejdziecie przez granicę po prostu zamkniętą, tylko po prostu jak, nie wiem, na przykład Kanada czy tam Hiszpania, bo ktoś wam zamknął tę granicę, to już nie wejdziecie tam, no już próbowałem kilka razy i naprawdę supresja to jest jedyne wyjście. Ekstremofil, żeby w każdym terenie się roznieść i patostaza oczywiście, żeby mieć tańsze, żeby się, właściwie cena umiejętności się nie zwiększała, gdyż no mamy te nasze spor bursty, czy jak to się tak nazywa chyba, no po prostu wystrzały zarodników, na którym będziemy pewnie bazować, a przynajmniej na starcie bazować, żeby mieć jak najszybszy czas, zaraźliwość i do tego sprawdzić, czy mamy w ogóle szansę z podejściem, czy jednak lepiej resetować. I od razu wam mówię, że jeżeli wam się nie podejdą wam wyspy na tych sporach, to po prostu resetujcie od razu, nie tracicie czasu. Zresztą zobaczycie na nagraniu pewnie. Okej. Kontynuuj. Mega brutalny, oszust nie ma. Kontynuuj. I hate it, hate it. Myślę, że to jest najlepsza nazwa na tą plagę, no i tyle. Graj.
Witam w Plague Inc., dokładnie Indie na starcie. Bierzemy od razu ropnie i przechodzimy sobie do wystrzelenia zarodników na poziom trzeci, bo tyle mam punktów, zbieramy kolejne i ładujemy wszystkie zarodniki na maksa, żeby jak najwięcej krajów jakby na start mieć. No i celujemy wyspy. Jeżeli nam wysp nie podejdą, no to będzie słabo i resetujemy od razu. Jeżeli będą w miarę, nie wiem, 4 czy 5 wysp, no to możemy sobie zostawić. Mamy już Nową Zelandię, więc jest fajnie. Grenlandia i Islandia podeszły, więc to są najgorsze już za nami. Zostały nam tylko chyba Karaiby i Madagaskar. No to jeszcze jest szansa to przejść, ale jakby nam Grenlandii nie zabrakło albo coś, to jednak lepiej resetować. Bierzemy od razu owrzodzenia skóry na starcie i wodę na 1, plus do tego zwierzęta gospodarcze na 1, żeby zwiększyć sobie częstotliwość mutacji, plus do tego rozprzestrzenianie się na terenach wiejskich. Dokładnie. Teraz zbieram sobie na wodę 2, dzięki czemu będziemy mieli zwiększoną morską rozprzestrzenialność, plus do tego w Indiach. No i szczury, żeby w bogatych regionach szybciej do tego zwiększyć sobie mutację oczywiście. Zbieramy odporności teraz na leki na 1 i odporność na zimno na 2. Później sobie przechodzimy oczywiście do ptaków, żeby mieć jeszcze większą zdolność do mutacji. Plus do tego roznosi się po lądzie. Dobra, mamy to. Zbieramy trochę punktów. Martwica wyewoluowała, więc naprawdę spoko. Spoko, mamy ptaki na dwójkę. Przechodzimy sobie do właściwości teraz leki na dwójkę spompować, żeby Kanada i inne takie bogatsze kraje szybciej zaczęły się zarażać. No i zbieramy sobie teraz na niewydolność wielonarządową oczywiście, czyli gorączka, immunosupresja i dopiero wtedy total organ failure, jak zwykle. Jak widzicie, już mamy dużą część populacji, a już jest dopiero, który? No 11 miesiąc. Spoko, immunosupresja, niewydolność wielonarządowa, pięknie, widzicie, mutację się jednak popłaca brać. Niestety nie mamy ani Karaib, ani Madagaskaru, więc tu muszę zrobić chyba wyjątek i wziąć sobie ciepło na dwójkę. Zwykle się bierze, albo się nie bierze w ogóle, albo się bierze na jedynkę, to zależy od ranu, ale tutaj akurat potrzebujemy tego, bo inaczej nie damy rady. 10% badań, ale mamy już naprawdę większość krajów zarażonych, więc teraz zbieramy tylko na objawy śmiertelne, takie jak na przykład śpiączka i paraliż, żeby jeszcze odgonić te badania. Jeszcze Madagaskar nam został, z tego co widzę. No i tak, zamknęli granicę lądową, ale czy zamkną porty? Mam nadzieję, że nie. No i co by wziąć? Może poczekajmy jeszcze chwilę. Wstrząs, weźmy wstrząs i później zapalenie i idźmy w stronę szaleństwa, guzy. Madagaskar liczę na ciebie. Okej. Mamy. Pięknie. Chyba wszystkie kraje zarażone są w takim razie. Szwecja i Hiszpania trochę powoli, ale jednak. Oczywiście szaleństwo, żeby odgonić badania i teraz bierzemy sobie przetasowanie genetyczne na poziom trzeci, żeby jak najmniejsze badania mieć na końcowym wyniku. 26% badań to myślę, że i tak jest naprawdę spoko wynik. Drugi miesiąc dopiero jest nowego roku, czyli naprawdę ładnie, powyżej 200 dni jesteśmy jakoś. Jeżeli to wyjdzie i wszystkie kraje wezmą, o, Madagaskar tam jakiś ma problem, ale jednak się zaraził, więc chyba wygraliśmy, powiem wam, nie ma żadnych zdrowych ludzi na świecie. I czy zdobędziemy te wymarzone 3 gwiazdki? Zobaczymy zaraz. Okej.
Jest, udało się, 5 gwiazdek w końcu! Powiem wam, że naprawdę to była masakra. Tak, sprawdzę godzinę, żeby was nie skłamać, jest 1:52, poniedziałek. Czyli akurat ten dzień, co będziecie to widzieć pewnie. I udało się. Siedzę tu od, nie wiem, dobrych 2 godzin i cały czas próbuję to przejść i w końcu się udało, chyba, nie wiem, tak z 50-100 prób, no tylko, że to były takie, wiecie, próby, żeby zobaczyć, czy w ogóle te zarodniki się dobrze po świecie rozniosły i tak dalej, bo głównie zasada była taka, że jeżeli zarodników po tych dwóch falach nie będzie ani na Grenlandii, ani na Islandii, musi być przynajmniej na 4 wyspach, tak? Musi być Grenlandia, to musi być na pewno, Karaiby można pominąć, ale przydałoby się czasami. No ale głównie Grenlandia, Islandia musi być, Nowa Zelandia musi być i Madagaskar tak niekoniecznie, ale też by się przydało. No i Karaiby, no ale to wiadomo, jeżeli będzie już Grenlandia, Islandia i Nowa Zelandia, to jest w miarę dobrze. No i powiem wam tak, no to jest naprawdę jeden z najbardziej randomowych i tak dalej z tych gier, więc jeżeli ktoś naprawdę nie ma szczęścia, tak jak ja albo coś, to naprawdę niech nie męczy się z tym, niech sobie zostawi te 4 gwiazdki jakąś normalną techniką, bo naprawdę, żeby to osiągnąć, to naprawdę dużo zajęło, żeby w ogóle wymyślić to i jeszcze zastosować jakoś sensownie. No ale myślę, że naprawdę ta taktyka jest chyba najlepsza, no 125 i prawie 6000 punktów, więc to naprawdę jest ogromna ilość, 231 dni i 28% badań to jest świetny wynik. No i udało się, no powiem wam, mogę wam, nie wiem, jak chcecie, to wam rozpiszę to albo w opisie, albo w komentarzach, ale tutaj akurat zastosowałem trochę inną taktykę też. Wiesz, musiałem zmodyfikować trochę, bo ja tu miałem akurat, jak sami widzieliście, to Madagaskar i oczywiście Karaiby do zarażenia, a z tego, że już tak się bałem trochę, że zamkną porty, to musiałem sobie wziąć odporność na ciepło 2. Czasami się bierze się na jedno, albo się w ogóle nie bierze, zależy jak tam z punktami stoicie. No ale akurat musiałem to wziąć na dwójkę, więc wziąłem, miałem punkty, więc wszystko poszło zgodnie z planem. No i oczywiście udało się głównie dlatego, że to po prostu wyrobiliśmy się, tak? Bo jeżeli byśmy nie mieli tych zarodników, to byśmy na pewno tego nie zrobili, więc no nie ma co nawet. Tutaj na grzybie, jeżeli nie weźmiecie sobie nawet tej supresji, bo grałem sobie na teracet kilka razy, nawet kilkadziesiąt razy, ale to po prostu nie szło, bo czasami zostawała na przykład Hiszpania albo Kanada i one za Chiny nie chciały się zarazić, bo miał zamknięte granice po prostu, dlatego trzeba wziąć supresję, żeby się łatwiej było jakby przemieszczać między tym. No i to jest naprawdę, tym możecie się mylić, jeżeli chcecie wymyślić jakąś taktykę, bo zazwyczaj się bierze teracyt, żeby po prostu się po lądzie szybciej roznosić, a tu jednak trzeba zmienić to na supresję.
No okej, no czy polecam inny kraj startowy? Nie. Myślę, że tak, że Indie są najlepszym krajem, gdyż mają tutaj blisko siebie te wysepki, plus do tego są jakby... Mamy dwie pieczeni na jednym ogniu, bo i tak wzięlibyśmy sobie nasze statki, to jest bez dwóch zdań, wzięlibyśmy te statki na pewno, dlatego jakbyśmy wzięli te statki, to akurat zwiększamy zaraźliwość w Indiach, bo oni tam mają wilgotny klimat, plus do tego statki oczywiście, żeby zarażać te wszystkie wyspy, więc to jest naprawdę spoko. Jak chcecie wiedzieć dokładnie, dlaczego wziąłem sobie w tych transmisjach wziąłem sobie szczury i zwierzęta gospodarcze, to mówię od razu tak, że tutaj jest losowo, to naprawdę macie jakby taką pełną dowolność, możecie sobie wziąć cokolwiek tam na drugi poziom, tylko po prostu ja wziąłem to z tego powodu, że pierwsze dało mi to mutacje, które czasami się przydają, bo na przykład dają martwicę za darmo albo inne takie symptomy, więc to naprawdę się przydaje. No a po drugie roznoszenie się w terenach, tak, na przykład nie wiem, w Szwecji albo w jakiejś Kanadzie, w USA, no to mamy szczury, a do Rosji i takich innych terenów mamy zwierzęta gospodarcze, a ptaki oczywiście, żeby po lądzie i żeby mieć zwiększone mutacje. Bo jak spojrzymy sobie na kartkę z mechanik, jak to było, czekajcie, znajdę to. Zwierzęta dają pół mutacji, szczury też pół, ptaki za to 1, a na drugim poziomie 2, więc no trochę mutacji nam przybyło zdolności, a dodatkowo mamy zaraźliwość i do tego rozprzestrzenianie się w tych różnych środowiskach, więc no, myślę, że na tyle to spoko. No i tak, no i mamy na tyle taki zapas dni, więc można sobie pozwolić od razu na wzięcie jakby po ptakach od razu leku, bo no, na normalnym ranie jakbyśmy trochę słabiej zaczęli, to by się nie dało jakby tego wziąć, bo byśmy mieli za mało punktów, a tu się akurat da. No i powiem wam tak, dlaczego wziąłem na początku ropnie? Ropnie się bierze tylko dlatego, bo na starcie nie stać nas zbytnio, żeby sobie wziąć tam, się stać nas, no ale możemy, żeby wziąć sobie tam, wiecie, wysypkę i tak dalej. Tylko o to chodzi, żeby wziąć sobie ropni, żeby zostały nam te kilka punktów na pierwsze zarodniki, żeby roznieść i zdobyć kolejne punkty DNA, żeby na kolejne zarodniki i tak dalej, żeby po prostu sprawdzić, czy mamy szansę w danym ranie, czy też nie. No i dodatkowo mamy odblokowane dwie drogi rozwoju. Czasami jak mamy tę mutację, tam zwiększy się na przykład, że dostajemy jakąś śpiączkę, jakąś, nie wiem, zarażenie ogólnoustrojowe i inne takie. Dlatego to się naprawdę opłaca brać na początek ropnia, a później jak nam już wyjdzie, uznamy, że możemy spróbować sobie zmierzyć się z tym ranem, bo na przykład nam wyspy podejdą albo coś, to po prostu już po tym bierzemy sobie owrzodzenia skóry normalnie i przechodzimy sobie dalej do tych transmisji i tak dalej, jak widzieliście zresztą na filmie.
No tak, no zajęło mi to dobrych parę godzin. Mam nadzieję, że to był ostatni już taki jakby najgorszy jakby challenge, tego mówię. Jak widzicie sami, da się to przejść na 5 gwiazdek. Chociaż na YouTubie chyba ani jednego filmiku nie widziałem, żeby ktokolwiek umiał na 5 gwiazdek to przejść. Przeszukałem naprawdę długo, długo na YouTubie siedziałem i szukałem i wszyscy mieli po 4 głównie. No to więc ja jestem oryginalny, mam 5, chociaż tyle. No jestem, nie wiem, jest chyba sam się nazywam masochistą, bo naprawdę ktoś, kto takie coś robi przez tyle godzin na Plague Incu, to naprawdę no coś z nim jest nie tak niestety, no ale już podjąłem się tego challenge'a, więc no muszę go dokończyć. No jeżeli wam nie macie nerwów albo nie macie szczęścia, nie róbcie tego, naprawdę odradzam wam. Dobra, okej, więc 126 tysięcy punktów prawie, więc naprawdę rekordowa ilość, ale się udało. Uff, naprawdę jestem się zadowolony, no jest, zaraz trzeba iść spać, bo jednak druga w nocy jest. No ale okej, wyjście. No i tak, no w kolejnym odcinku co nas czeka? Robak Neurax. Neurax w sumie nie wiem, nie grałem jeszcze nim na tym, żeby zrobić jakiś maksymalny wynik, więc zobaczymy. Jakoś tak super Neuraxem nie lubię grać. Z tego powodu, że on ma później w późniejszych fazach bardzo drogie te symptomy, te transcendencje i tak dalej. I to naprawdę trochę utrudnia grę, ale myślę, że co my damy radę. No może być Prion jeszcze trudny. No i ten Necroa i Małpia Gryfa oczywiście, bo nie wiem, jak tam są punkty liczone, bo normalnie jest, że macie mniej niż rok i macie mniej niż 55% badań, to zazwyczaj macie te, że no, te mniej niż 40 nawet procent, czy tam 35, to macie zazwyczaj te 100 tysięcy punktów, a tamto akurat nie wiem, jak to działa. No ale raz Małpią Gryfę, z tego co pamiętam, na głównej grze udało nam się zrobić na 5 gwiazdek, tam mieliśmy 2 albo 3 miliony punktów, chociaż nie wiem, jak to był poziom szczególnie, no ale zobaczymy, może się uda. Okej. Więc ja wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie jakiś komentarz, ocenę. A ja się z wami żegnam. Na razie. Hej.